Most?
Most, jaki most?
O. <laughs> Drogi cywilu.
Cywil? Cywil. Mamut. Mamut i cywil.
Rysiek ma te turbo, stary, to, to, to masz założone to z tyłu, tą perkusję, to to ci tak.
A lampa najwięcej boostuje.
No, lampa tak, w sumie. No. Tylko światło.
<laughs>
Microphone activated. Mic.
Z lampą mi wlecę tylko na mordę. Ogłuszę ich tą lampą.
Odpalasz lampę i ktoś ma flesza, tak <laughs> w sensie. I nic nie widzi. Oj, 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 oj. Ej, czemu jest...
A gdzie on jedzie?
<laughs> Kolega się zgubił.
<laughs> Przyjechał, zobaczył, że nikogo nie ma i wraca.
On tutaj zobaczył na minimapie, że nie ma kolegów.
No, że nie ma teammateów, no i wraca, nie? A ten to nie wiem, ten to se stoi. Ma już chyba.
<laughs> I do.
A leży.
On stoi, stary, on stoi tak, on stoi tak, jak się zrespił, nie?
Ma ktoś pestki?
On się nie ruszy.
Dobra, zostałem go.
Na górę czy przed siebie?
No właśnie nie wiem. To będzie ekipa chyba, jak przyjedzie zaraz.
No, to będzie dużo, nie, to będzie dużo, nie, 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 wiesz, na chwilę. Będzie cały team.
Zaraz się obudzi Pido.
Pito w szoku.
A, dobra, już nie ma go.
O,
No jedzie tu ktoś? O. O kur...
o chusteczka. O chusteczka. O chusteczka. Ja pewnie wjeżdża jeszcze, nie sam. Szkoda, że nie za fula. Za tysiąc tylko.
tysiąc dwieście.
Ej, pomóż mi, no co ty się cofasz?
Ja jadę rama robić.
Dobra, ja tu wjechałem, żeby cię uratować, a ty k***a wiem co. No, trzymaj się. Dobra, nie.
Czekaj, czekaj.
Nie trafisz. Nie no, ty bocie. Daj fałkę.
Dawaj, dawaj, miksa, miksa, dawaj teraz.
Nie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Za wrakiem stoi, no dawaj.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, pcha go jeszcze.
Idealnie, idealnie. I ja.
Ja pierdolę.
O kurde. Nie mogę.
A mi w brzuchu burczy.
O.
No.
Świecę ci lampą.
Ale świeci. To tym się spotuje już, nie wiem czy nie skracać. Ta sto cztery się zdziwi za tak za czterdzieści sekund.
Nie no i Rysiek go, nie no.
Eee. Jest jest najszybszy, ja nie wiem o co tu chodzi.
No zawsze jest najszybszy. O.
No to się zdziwi już.
Brodnica.
I siup w dół.
Ja do niczego nie dojadę.
Dawaj W T K, proszę, żeby tu W T K był chociaż. W T K proszę. Nie, nie ma W T K. Cały team na nam idzie, nie?
Mów, że kończysz no.
Kończę.
Nie no, jeszcze W T K i Rysiek go tam nie no.
Ładuję. Nie, nudna ta bitwa.
Rysiek W T K dojedzie.
Przecież nie ma H P już.
Dobra. Ja też skoczyć na web to moje sto trzy. No nawet nie dojadę już i tak w garażu.
No, nie, tu trzeba już do garażu iść.
<laughs> Nie no. Daj coś no.
Za szybkie te bitwy. Dobra, idziemy na hero, skaczemy z kill na, na, na kogoś.
Dobra.
Ostatnia szansa teraz. Ośmiwisko.
Nie, no nie, to idę zaraz. Ja pierdolę, koniec.
A nie tym ebrem pikujesz, nie? Darek. Nie no, Rysiek to chyba zdychę zrobił w tej bitwie.
Nie, co ty.
A ile masz fur aktualnie? Bo ja mam pięćset osiemdziesiąt dwa.
Ja mam dwa K. Dobra. Ej, Darka, Darka orzech.
No. Czekaj, bo jadę skoczyć, może mi się uda. Patrz, uda mi się?
Dawaj, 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 dawaj. Nie, nie za szybko. Ja wiem.
Aj, aj, aj. <laughs> Rzeczywiście za szybko.
No patrz, Rysiek dychę ma, nie? Teraz jeszcze T P K składa. Pato raz.
Nie, bo mam tylko dwie.
A. A, sklejka, nie przebijecie.
No, na mi plutonik z klanu Opel.
Opel Astra. Jednak nie robię resetu, jestem kurde zmęczony.
O.
Mhm.
No kurde. Nie wiem, jak to jest możliwe, jak spałem do piętnastej.
<laughs>
<laughs> No. Już nie można grać w P O E.
Może no.
No, no, nie, koniec.
Trzeba, trzeba. Jeszcze szybko quali będą już można grać potem w P O E.
Ale jutro przecież sobota. Tak?
No, w niedzielę są.
O.
Kto powiedział, że jutro?
Nie, bo tak powiedziałeś, jakby to miało być jutro.
Co?
No tak ogólnie, nie? Czy wiesz, nie trzeba będzie grać ligi, no to już będzie można, wiesz, w P O E.
O.
No.
Aha. Nie, no oczywiście, no.
Ja jesteś botem.
Jak ucieka do Martą.
Co tu się dzieje? <laughs> Nie, no nie mam. Wreszcie ja do pesky trafiłem wszystkie snapy, nie?
A ja cztery już. Ej, ty czołgów na midzie jest, ty. Ja teraz zobaczę. Widzisz to?
I ginę!
Cały team na midzie.
Wszystko mnie na pomocy.
Cofnij no. Mida trzeba zabić.
Raka mam, ginę.
To G G no.
No, gina.
Krystian z mida snajpi, no czemu no?
Nie, cały team się wraca tu, nie, dobra.
No tak, tak no. Co team jest?
Rysiek, gdzie ty jedziesz?
Chyba Zeta.
Pikuje mnie ten śmieć w progu.
No midzie, weź oddaj, pomóż no. Selmę, Selmę.
A, prok mnie zabije.
Dobra, co? Te wszystko mi.
A gdzie? Ej, nie, bo to losy jest.
Nie, ja nie wiem skąd nawet.
Orzech, skup się, nie, nie gin, nie gin.
Jak on nawet nie... To stary, jak mnie rozdupca, <laughs> co to jest?
<laughs> Nie gin, nie gin.
A bo nas proksuje ten śmieć.
Bo Rysiek się pojechał, już jest losa, nie?
Nie, bo nas ten śmieć sproksuje no sprawę, ja nawet nie widziałem tego.
Nie odbijam się od El Nino. Ej, mi przebija, on jest jakiś potężny.
Ej, oni też mają dwa sześć zero.
Tak? O.
No i duszą sobie na drugiej.
Aha.
Ale jajca. Nie no, losa jest.
Żyjesz? Cofnij, cofnij. Ale ten mit jest problemem.
No ale zaraz kmiet się zaraz piknie z pleców.
Kliknie ten z prawej, no. Celuj. Standarda B. Ej, standard.
O.
O, zginął, zginął.
Ja ten. Nice.
Ale mu wypiłem bombę.
Ładnie, ładnie.
Też dziecka, dawaj, piknij. Patrzy czy nie?
Nie. Nie, wyjdę zaraz. Komu patrzy? Venos! Ja.
<laughs> Venas.
No bo... Nie mogę, no.
Szczypiorek osiemnaście.
Znowu Opel.
O.
Teraz kolejny pluton tylko.
No sami Polacy w tą grę grają, nie?
Trochę prawda, no.
Nie no, jakiś Hiszpan też jest. Fabregas.
No i Ukrainiec? On ćwiczy C S.
Nie, dobra. Ja pikuję C S-em.
Rysiek, wjeżdżamy, dawaj.
Tak? Dobra. No nie wiem, bo nie mam czego zramować.
Niespodzianka. Nie, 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 spokojnie. Głęboki oddech.
Udes tu jeszcze.
<laughs> Jak on leci tym kądzią.
Lecimy.
Nie, nie chcę się.
Rysiek musi jakąś presję z góry zrobić.
Dobra. To jadę. Nie, za, za szybko.
Jesteś za szybko.
Za wolno. Ej, ginę, nie.
Kądzio z Anturiona. Weź lufę.
No i ginę. Dorwali mnie.
I ten, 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 ten C S-em żyje.
C S K D.
Dobra, jedziemy po te chateki. Ile tam H P jeszcze jest?
No. Musimy.
Nie, no i to sfarmi wszystko.
Kiedy w C S K gramy?
Teraz.
Nie, serio się pytam, fura.
Nie, no nie gramy.
Nigdy?
Nigdy.
Po lidze.
On ma, on ma zakaz.
Po lidze.
On ma zakaz.
Po lidze.
Zakaz
Po lidze dawaj. Oj, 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 oj.
Co ty zrobiłeś?
No co? Stanowałem.
Żebyś nie miał damage'a.
No właśnie.
No.
<laughs>
Rysieka będzie na Ligę Bootcamp?
A bo ja wiem.
No jak to nie wiesz?
Co? Coś tam? Jeszcze raz?
Na Ligę Bootcamp będzie.
A.
Ej.
Nie no.
Nie no, cześć. Ej, widzisz to logo klanu?
<laughs> Opel, no, Opel, Opel.
Co tam jest? O.
No, logo Opla.
O.
I patrz kolejny, biało-czerwony. Nie, no. Nie mogę, nie.
Fajna bitewka.
Masz jakieś perki.
Ja mam cztery perki na załodze.
Nightmare. Jest ta nuta.
No. To jest O P.
Ale będzie, ale będzie bujać na koncercie.
Mam, mam sześć, sześć nutek mam na razie zapisanych od nich.
Od nich? O, to możesz podesłać, bo nie, bo nie patrzyłem.
Też, no, zaraz podeślę ci, bo playlistę sobie zrobiłem.
Z będzie ten festiwal, tak szczerze.
Gdzie jedziecie?
Do Czech na Linkin Park, Skillet, Motionless in White i
Kur... Kiedy?
w czerwcu.
O, no to trochę.
A jakieś spocuchy.
Cofnij, cofnij, bo oni są... Nie, musimy ich poskładać. Żyj, żyj, żyj.
Nie, ginę.
Mat minus dwa.
Bo się rozlaliśmy.
Nie chce mi się grać już tego.
I S K D.
Zero trade'ów, a minus dwa tysiące.
Oni lepsze pozycje mają.
I co team jest?
Możemy cofnąć, czy nie?
Cofnij na prawo, fura trzymać.
Jadę, jadę.
Rysiek, cofaj, cofaj, cofaj.
No, cofam, cofam.
Idź ich z prawej, ich róg.
No już się zesrali z prawej.
To przytrzymam. Da się tego pikować, śmiecie?
Tak średnio.
I pomocy jadą.
Widzę, widzę, widzę.
Agresja jest, agresja.
Trzymaj górę.
Jadą, jadą, jadą.
Kogo fura?
Dwa siódemkę.
Nie mogę.
Mnie w dwa siódemkę całego.
O, poczuci są. Poczuci.
Dobra, jest okej jeszcze chyba.
dwa siedem siedem K D. I Smida.
Nie no, Arta strzela tu, dobra.
I S K D. No tu nie mogę grać orzech.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dwa siódeme już do końca.
Ja daję dwa siódemkę. Mi z góry, nie trafił góry.
Trzymaj górę, Rysiek, trzymaj górę.
Trzymam, trzymam.
Jest git.
Ja może skończę tego zioma. Chyba że ty masz pierwszy.
Kończ, Analiza już. Nie, nie, dawaj ty. Ja nie,
Nie,
Nie, nie zdążę.
ja nie...
nie mam bić na te dwa siedem z góry.
Ja się dingam.
Ona może grać na was.
No, na, na mnie gra to dwa siódemka z góry.
No.
Ja wypycham misę.
K D to dwa siedem z góry.
Oni już bez H P są powoli. Trochę poczuli na nas tutaj. O, to, to jest właśnie.
Ej, patrz co tu się dzieje, zaraz tu przyjadą tam ci, nie?
Jak plecy mamy rzeczywiście. I dobra, chodźmy, pchnijmy to. O, już są.
No ja duszę dół chyba.
Nie, no nie trafiłem. Ja. Nie no.
dwa siedem K D.
Jak nam tak będzie losowało, no to nie wygramy tego, nie?
Gino
Losuję poniżej dwa trzydzieści.
Gino D Z albo dwa siedem.
Perma mam.
Kurde, dał ci.
Którego skończyć, albo tamtego.
dwa siedem siedem K D. D Z mnie skończę.
Cofnij, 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 cofaj, cofaj. Musimy to zaryzykować zaraz, tak. Nice. Puść.
Masz tego?
Tak. Arta K D.
Błyska idzie, uwaga.
O, chusteczka.
Odbił się.
Jadę go w skleje brać.
On nie, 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 nie skraje, dawajcie we trójkę, on nie
Dobra.
Ja chyba nie dam rady
zdąży przodu.
O.
strzelić, no będzie ciężko.
No dobra, ten się tinga.
No, nie, ja nie mam bicia.
Mi pod nim przeleciało.
Chowaś?
Trzeba na kąty jakoś go chyba.
Mamy D Z...
Odjęgam się.
Mamy D Z T na plecach, nie?
Możemy strzelać.
Nie, ma fosz nam trzyma.
No nie da się w ten włas trafić, nie?
Ale oro.
Dobra, no i git.
Jeszcze lodóweczka.
Ale po tego D Z T.
Gdzie ona jest? Oni na bazie są.
No hero może.
No chyba gdzieś tam jest.
Nie wiem, gdzie ona może iść sobie. Tu? Po prawo? No, potoczyli się sami, nie wiem.
Żeby tego bata zone-shotowała.
Gdzie ona jest?
A nie, no gdzie jest ta lodówka?
O,
Jest, jest, jest tam. Dawaj, dawaj, dawaj. Nice.
nice. Idealnie. Ale kap, no nie, no kap.
Maj ciastko. <laughs> Maj ciastko.
Kapują nas. On, on hity ma. pięć cztery. Sorry.
Kończ go, kończ go!
Aha.
Bo co jest z Markiem?